Dzień dobry, panie Tomku.
No cześć, Wacek.
Header na wózku. Jakieś pomiary?
Na wózku, wiesz co? Ta puszka to, to ten, to jest za mała, patrz. Ona jest, patrz.
To są Dorkana ponoć.
Od Arkana? No to jest, może być, że od Arkana. No, tu jest dużo mniej, bo tu jest pięćdziesiąt sześć.
No, a tu ile? sześćdziesiąt trzy?
No tak by wyglądało. Na sześćdziesiąt trzy. A taki rozmiar by był? sześćdziesiąt trzy?
Może sześćdziesiąt dwa?
Bardziej, bardziej parzyście by było, nie? Choć jeszcze raz zobaczymy. Nie ma żadnej puszki, z tamtej strony też nie ma, nie?
No nie ma.
A gdzie to co zabierali?
No podpadało to. Chociaż...
Tak wychodzi, że trzy.
Ale zobacz, jaka dziwna sprawa, bo skoro malowali felgi na biało, to dlaczego jest na, na biało pomalowana też yy, ta?
No. No. A czop.
Jest pomalowana też szpilka, zawleczka i nakrętka.
No.
Czyli świadczy to o tym, że oni malowali to bez tego.
Bez tej osłony, bez tej...
I teraz pytanie, czy ona tu w ogóle była? Bo nawet łożysko jest pomalowane na biało.
Bez kapsa. A z drugiej strony też?
Ja nie wiem, czy ktoś to...
Bo w tamtym wózku też tych, czy tego nie było, nie?
Ja kiedyś widziałem w niektórych wózkach, że to jest. Może fabrycznie w ogóle oni nie dawali tutaj żadnych tych.
Może braki, było w ma-, braki były w magazynach, a kombajn musiał pójść, to już pojechał bez puszek, nie?
Jakoś dziwna sprawa, nie?
Ale patrz, tu nie ma. Tu nie ma farby, tu jest czerwona felga. Widzisz? To może ktoś inny malował. Nie.
O, była biała, tylko zardzewiała może.
Mówisz?
A cholera ich wie. Może przełożył ktoś, bo z tyłu były czerwone.
Patrz, no sześćdziesiąt trzy. Tak wychodzi. Inaczej nie będzie.
No nie, no jakoś dziwnie, to jest tak niezaniedbane jest bardzo zawsze z tymi tymi, nie?
No.
Piastami. Tu jest, widzę, z tyłu jakiś zawleczka, zimmering czy coś tam.
No. No to i tak jest do zdjęcia te łożyska, to albo będą do wymiany, albo do wymycia i do przesmarowania jeszcze raz, nie?
No tak.
I tak to nie będzie. I widzisz, Wacek, kurde, jeszcze tydzień deszczu, także wiesz co, tak szczerze mówiąc, to ja nie żałuję, że kurde dopiero teraz wyjechaliśmy, nie wczoraj, bo i tak nie byłoby co do koszenia.
Aha.